Za chwilę Marvin stepujący koń.
Vivus zmienia się w Vivigo. A dlaczego? Żebym miał go zawsze przy sobie. Aha. <laughs> O. Klikam i mam co chcę. Vivigo. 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 <laughs> Vivigo to szybkie pieniądze, gdy ich potrzebujesz.
O, jak się mamy, moje słodkie, mam nadzieję, że dobrze.
Nie zaczerwieniłam się?
Dziewczyny jak maliny. Jest i nasz rodzynek. Piątka. Hej, hej! Jak wyglądają orzechy w tabliczce Nusspeiser? Przez okienko.
Odkryj uśmiech zamknięty w każdej tabliczce czekolady Alpen Gold. Uśmiechnij się.
Tu? Tak teraz?
Dłużej już nie wytrzymam.
Niezwykłe połączenie czekolady i karmelu.
Płatki Lion. Dzika przyjemność.
Mały głód może zaatakować cię o każdej porze. Danio.